Cześć! Dziś pokażę Wam, jak uruchomić BIOS lub menu bootowania, czyli uruchamiania systemu z innych urządzeń niż dysk twardy w laptopach Lenovo z serii G. Pokażę Wam to na przykładzie modelu z serii G50. Aby uruchomić menu bootowania, musimy wcisnąć specjalny przycisk Lenovo. Przycisk oznaczony symbolem strzałki obróconej w dół, zakończoną grotem, znajduje się albo obok wtyku zasilania, tak jak w tym modelu G50, albo obok przycisku Power włączającego komputer. Może znajdować się z lewej lub z prawej strony tego przycisku. Tutaj na zdjęciu widzicie, że znajduje się po stronie prawej. Może być okrągły, może być też prostokątny. Przytrzymujemy przycisk na przykład zapałką lub wykałaczką przez jedną sekundę. Komputer uruchamia się i mamy do wyboru menu. W menu z reguły pojawiają się cztery opcje. Normal Startup, czyli uruchomienie komputera w trybie normalnym, BIOS Setup, czyli wejście do ustawień BIOSu, Boot Menu, czyli wybór urządzenia, z którego ma być uruchomiony komputer. Możemy również wybrać opcję System Recovery w celu uruchomienia odzyskiwania systemu. W tym wypadku uruchamiamy instalację systemu Windows 8 z płyty.